Znajduję się w pomieszczeniu inkubacyjnym, gdzie ślimaki w spokoju dokończają znoszenie jaj w takich to oto kubeczkach. Znoszenie jaj trwa około pięciu do dziesięciu godzin, więc spokój, odpowiednia wilgotność w tym pomieszczeniu i temper-, i temperatura powoduje, że ślimak znosi jajka w ilości od osiemdziesięciu do stu dwudziestu sztuk na jednego osobnika. Po znoszeniu jajek następuje wyciągnięcie złoż, złóż jajowych i włożenia do tac inkubacyjnych. W reprodukcji posiadamy około dwóch ton reproduktora. Nasze zdolności produkcyjne to około pięciu tysięcy kokonów, gdzie z jednego dnia tworzymy materiał na wyhodowanie dorosłego ślimaka około czterech do pięciu ton. Te ilości wystarczają swobodnie na nasze, na nasze potrzeby, ale również obsługujemy kilka ferm, które dla nas hodują. Z naszej fermy kokony trafiają do przetwórni kawiorowych oraz do firm, które hodują ślimaka, kup-, zaopatrując się u nas w ślimaki jedno-pięciodniowe. No i dobra.